Witaj! Chłopcy, zrób ta troszkę miejsca przy kominku.
Troszkę miejsca przy kominku, chłopcy, zróbcie, a my idziemy na wyzwania klasowe Czarnej Góry. Wojownik i szaman. Zaczniemy od szamana. Wojownikiem jakoś, jak ktoś ma wstręt do huntera, to ja mam wstręt do wojownika. Więc zobaczymy, czy tym razem wyzwania klasowe są wyzwaniami, czy fajnym fanem. Tak jak to było w przypadku maga na przykład i jego portali. Pyłowy diablik, wstrząs lawy. No dobra, karty nie zdają się być tragiczne. Baron Geddon każe nam kasować
Luzik, już się zatopiłem.
manę do zera. Przy szamanie będzie to dobre. Aha, mamy 0 many. Gruby nam dał przeciążenie. Więc wykorzystujemy tą sytuację. I lejemy w pysk. O, to też nam się podoba. Taka wymiana w pysk za wpysk nam odpowiada. Tym bardziej, że zrobimy sobie jeszcze tak. Wpysk i wpysk. Zaczyna się. Czary mary. Dzikie węże. Mamy 4 many. Musimy je jakoś rozdysponować. Na przykład tak. Oczywiście on może dostać 7, a my dostaniemy 4 ataku, bo po co? Chłopak się leczy jak może. Nie wiedzieć czemu nie bije naszego gościa. Dobra. Zadam tak, zostanie mi trzymany. I co wtedy? Dobra, na pewno musimy zrobić tak i tak. Na pewno zrobimy tak. I zrobimy tak. I mana wydana.
Jeżeli się nic... Nie wiem, naprawdę, logika tej gry jest naprawdę niesamowita. Zastanawiam się, dlaczego... Okej, no dobra. Chyba to jakiś fart był z tą furią wichru, ale dlaczego on go nie zabijał, to pozostanie słodką tajemnicą. Normalnie jakaś masakra.
Garosz kontra Gar!
Okej. Kompletnie nie wiem, czego tu mogę się spodziewać, więc na spokojnie.
Zwycięstwo albo śmierć!
On będzie zadawał po jeden obrażeń, musimy się pancerzować. Okej, za każdym razem stronie potrzeba obrażenia, no. Szał plus 3 do ataku, 1 punkt pancerza. No dobra. Zdaje się to być okej, tym bardziej, że on będzie zadawał po jednym damage'u każdemu. Więc dostaniemy ze 3-4 pancerza od tego misia. Więc zaczynamy od zbierania pancerza.
Pancerz jak...
O! Tyle sobie pancerza dobieraliśmy przez 4 kolejki. W tym temacie to już tyle. Spróbujemy sobie w takim razie tutaj z tym szałem do ataku. Musimy sobie jakoś poradzić. I teraz wystawić ich kilku.
Chcę tu puścić ci no krwi! Będzie boleć.
Bo teraz dostaniemy trochę do ataku.
Poradzić sobie z władcą żywiołu.
Okej.
Mój kosior chce krwi!
Zrobimy tak,
Będzie boleć.
żeby trochę sobie w przyszłej kolejce ten damage zmniejszyć. I lejemy. Uuu! Ten kosior to nam się dobrze Okej. No sytuacja wygląda nieźle. 19 damage'u, 14, 16, 18. Za mało. Ale nie mamy wyjścia.
Kogo mam zabić?
Musimy cię skasować, chłopcze. I to było to, bo w tej chwili nasz kosior wykona całą brudną robotę. Okej. Dobra, wygląda na to, że jest fajnie. Fajnie ten deck zrobiony Warriora pod szały, kosior, tu jeszcze był ponury klient. Całkiem fajnie to jest zrobione. W tamtym filmiku się męczyliśmy, w tym filmiku jakoś nam się to szybko udało. Szczególnie z szamanem, który jednym małym minionkiem wygrał nam całą grę. Heroiki już w następnych odcinkach. Dzięki za uwagę. Pozdrawiam, hejpa.